Musisz oczyścić kraj z nieumarłych i uwolnić Tatalian z ich kościstego uścisku. Zrobi się. Jak tam tutaj? Rada Miasta czy Gildia Magów już? Rada Miasta. I tak. Ty nie masz po co tutaj lecieć. Jakiś wieśniak występuje naprzód, mówiąc: Uważaj na jednokierunkowe portale. Nekromanci korzystali z nich, by pojawiać się jakby znikąd i szerzyć zamęt. Jeśli nie zachowasz ostrożności, zaatakują cię w najmniej spodziewanej chwili. Okej. A tak by the way, ja przecież mam miejski portal, więc póki mam 12 punktów many, mogę się szybko cofnąć i zregenerować ją, jeśli nie będzie żadnej studzienki. Więc lecimy dalej. To wystan, wystan. Weź rękawiczki. Aha. Grupa kościejów chroni rękawiczek. Wystan sobie da radę. Spójrzcie, co za nędzna ochrona. Uch. Może jednak magiczna strzała? Tyle. Rękawice jeźdźca. Ha. No. To jest to. Proszę bardzo. Podoba się? Mi tam by się podobało. Proszę bardzo. To już lepszej kategorii tabatajstwo. Ale nadal padnie. O, super. <laughs> Trójkącik. I co? Jakiś czarna trójeczka? Spowolnienie? Nie. Chcę, żeby szybko do mnie przyszli. Hipnoza? Berserk? Może nie szalejmy aż tak. Rzucę kulę ognia i tyle. No, nie ma sensu. 4 razy ile? 4 razy 40. No to trochę mają. Piorun aż nadto. Magiczna strzała? O! Z lekką nadwyżką. A, tutaj jest więcej. Whatever. No to walnijmy tych. Tak. Czekamy. Pewnie, że czekamy. Oni też, tak? Ta.
No. Zostało 6. Tego też schrupiemy. Trochę słabo. Możemy poczekać. A, to było do przewidzenia. No ale wyszło na nasze. Dobra, jest drewno. Diamentowe golemy. Uuu. A strzegą jakiegoś uczonego. A raczej uczony jest oblegany przez diamentowe golemy. O, chodźmy mu na ratunek. Niestety one są odporne na magię. W większości. Rozpocznij bitwę. I teraz tak. Czy spowolnienie na nich zadziała? Jasne. Tyle dobrego. I jeszcze... Tak. No chodźcie. Powoli, ale chodźcie. Właśnie idźcie jak najdłużej. Za dużo ich. Dobra, mogę czarować dalej. Może błogosławieństwo? 2, 3... 1, 3... No, jaszczur ludziom by się przydało. Co jeszcze mogę zrobić? Mogę oślepić jednego z nich. Ściana ognia? 10 razy moc plus 50. No, trochę obrażeń by zadała, ale niestety mało. Strasznie mało. Co mamy dalej w repertuarze? Berserk. Ha, nie działa na nich. No tak, one nie mają umysłu. To są konstrukty mechaniczne. Przygnębiające, prawda? Dobra, w takim razie walnimy kulę ognia i tyle. Żartuję. Błyskawica? Nie, wszystko co zadaje obrażenia jest słabe przeciwko nim. Dobra, błogosławieństwo. Broń się. Nie ma co tam czekać. A, za to tutaj już gryźć można zacząć. Ale za dużo one obrażeń zadają. Niestety. I znowu kolejne błogosławieństwo? Może być.
Jakaś przeszkoda by się przydała. Tak. O, chodźcie tu. Tutaj. O, takie słabe ważeczki. Chodźcie, chodźcie. Kolejne błogosławieństwo. Jeszcze klątwa. Może później. Ósemkę. O, zanęcili się. No, to mi się podoba. Chodźcie tu. <laughs> Okej. Znikamy. <laughs> I dalej. Co tym razem? Błogosławieństwo, no wiadomo. Fortuna? Precyzja może. Siła o 3. Słabo, jak atak 20 już jest. Usunięcie przeszkody? Nie, wręcz przeciwnie. Dodatkowa by się przydała, niestety nie mamy niczego takiego. Dobra. Chodźcie tutaj. <laughs> Spękały. <laughs> To mi się podoba. Sobie tutaj czekajcie. O! Od razu zobaczył, że tak ładnie pękł, więc trzeba jeszcze raz strzelić. Ciekawe ile jeszcze tur. Powinno być sporo. Jeszcze ze 4. W razie czego przelecimy tu. No i tyle. Diamentowe golemy.
Wjeżdżasz na polanę i dostrzegasz uczonego odpoczywającego po trudach podróży. Zadowolony z twojego towarzystwa chętnie przekazuje ci część swojej wiedzy. Żywiołak ziemi. Słabo. No ale jak nie będziemy mieli nikogo, albo trzeba będzie wysłać kogoś na śmierć, to będzie można go użyć. Wystan sobie z ożywieńcami poradzi. Ja mogę iść tu. O. Uleczenie. Mamy. Każdym. Oprócz najnowszego, oczywiście. Hops. <laughs> No. Tyle. Gnole chcą się dołączyć. Nieźle. O, mapka jest duża i jeszcze są podziemia. Okej. Rzeczywiście potrzeba mi parę oddziałów. Alkinie, co ty możesz dalej zrobić? Coś wyczarować możesz? Miejski portal ewentualnie. Co będzie przydatne? 70 many, 160 punktów obrażeń? A nie no. Wiesz co, weź od Dessy parę oddziałów. Jak tam z twoim ruchem? Dessa ci pomoże. Tak, trzeba rozszatkować to. Możecie się w taki sposób wymienić. Jakoś tak. Ja będę czarami raził i tyle. Póki mam manę. A tam będą wysysały. Szalone wiedźmy. Uuu, chyba trochę za dużo. <laughs> Słabo. Dobra, to przegramy. Och. Kula ognia, 90 punktów obrażeń. Inferno, 100 punktów obrażeń. Berserk! No cóż, nie umarli.
Klonować to ja nie mam kogo. Hipnoza też na nikogo nie zadziała. Dobra. Strasznie dużo życia mają. Jakoś damy radę. Lodowy pocisk 130. A błyskawica 160. No, to lepiej pojechać w takim razie. Inferno. Złapiemy tylko dwie. No cóż. Broń się, broń się, broń się. Ej, możesz pojechać. Dawaj! Jedna wielka masa. O! Ładne inferno się zrobi. Szkoda, że nie bardziej. O nie, już się rusza. Tia. To też. O nie. Słabo. Nie ma szans. Nawet jak walnę sobie takie inferno. To trochę słabo. Broń się, broń się. No już gniecie. Przykro mi. <laughs> Ale mężnie się broni. Uch, to będzie koniec. Więc Salkinie, nie szalejemy. Wataha to za dużo. <laughs> Już przestałem patrzeć nawet, ile tego jest. Okej. W takim razie bierzesz moc. Adessa wiadomo. Tak jak miał. Atak, obrona. Wy zawsze mocno levelujecie w ataku, więc wezmę ci obronę. Dobra, wystań jeszcze. Bierz drewno. I miałeś sobie poradzić z tym. To sobie poradź. No i poradzisz sobie. Jeden. Co ty zrobisz? <laughs> Siniaka?
O. Jeden punkt obrażeń. Jednak nie to tamto. Tyle. Siedlisko jaszczurów. Super. Teraz rozwijamy dalej. Gildia Magów. I nic nowego. +1 wiedzy. Ooo, Skarlum. A tu są te żywiołaki ognia, Wataha. Najpierw ja zajmę to. Będzie więcej ważek. Tia. Whatever. Rozstrzelamy was. Ty się broń. Ty dojeżdżaj. Czekaj, czekaj. 4 gnole padły. Pierwsze straty u Adrienne. Ale 8 ważek dołączyło. Dobra, Sir Michael. Jedziesz ożywieńców. <laughs> Sama balista sobie poradzi. O, trzeba ją poklepać szczule. Ale tak delikatnie pomożemy. Proszę bardzo, następna tura. I będzie rozwiązanie akcji. <laughs> No. I jaszczuroludzie są. Skrzyneczka. Super. O! Na ścieżce leży popsuta laleczka. Jeden z twych ludzi zatrzymuje się, by ją podnieść i długo wpatruje się w nią przed kompletnym załamaniem. Tuli potarganą zabawkę do piersi, szlochając za wszystkimi dziećmi, które padły ofiarą tej wojny.
Tak jak pozostali żołnierze zabił przypadającą na niego część dzieci nieumarłych, które apatycznie sunęły naprzód podczas walki. Nawet najtwardszych i najbardziej doświadczonych żołnierzy ogarnia groza, gdy trzeba zabić chodzące zwłoki, które niegdyś były dzieckiem. <sighs> Nieprzyjemnie. Garnizon. Dam radę temu garnizonowi. Tylko trzeba tym razem sobie pomóc czarami. No jakoś tak niech będzie. I tak, błyskawica 185. Trochę mało. Mogę spowolnić ich jeszcze. Co wygląda mi na dobry czar na początek? A kula ognia? Nie sięgnie. Oślepienie? Ej, oślepienie jest jeszcze lepsze. Tylko niestety nie zadziała na nikogo. Więc <laughs> równie dobrze mógłbym go nie mieć. I tak, spowolnienie. Hops. Jak tam z twoją maną? 60 jeszcze. Los. A! Proszę bardzo. Strzała dla pana. Super. No. Uch, ostro. I tyle. Pięknie. Teraz grupa upiorów. Tym razem grupa. <laughs> Dobrze. Czekam. I tak chyba tyle samo zabierają. Tak, tyle samo zabierają many. Nieważne jaką liczbę mają. Więc to, że jeden jest, nie przeszkadza za bardzo. O!
Ostro. Mamy rudę. Uch, buty przyspieszenia! Dobra, bierzemy Skarlum, szturmem i buciki będą nasze. Z pewną ulgą twoje oddziały prą do Skarlum. Miejscowość ta znana jest ze swej wytrzymałości i gotowości na wszystko. Wiesz, że nieumarłym niełatwo byłoby wedrzeć się do miasta czy zastraszyć jego mieszkańców. W tym mieście rodzili się i wychowywali najpotężniejsi władcy zwierząt. Bohaterowie wojny o sukcesję zwali je swoim domem. Mieszkańcy Skarlum może nie posiadają wielkich bogactw, lecz są dumni z tego, co osiągnęli i cenią nie tyle życiowe rozrywki, co mężne serca i wytrzymałe ciała. Będą znakomitym dodatkiem do twojej armii. Czyli świetnym kąskiem. Okej. Zauważam pewną prawidłowość. Aby zostać bohaterem ze zwykłego reptilionka, musisz zzielenieć. Cóż. Ciekawa uwaga, aczkolwiek trochę bezużyteczna. O. Te jaszczuroczłeki już na pewno nie zzielenieją. Chyba że zgnilizna je będzie toczyć. Ale jako że swoi to są, pochowamy ich godnie. O. Piękne miasto, bez fortu, bez rady miasta. Dobra, karczmy nawet nie ma. Chyba jakieś plądrowanie tutaj było. Jednak. Parę tylko desek było. To coś na rodzaj... Na kształt gniazda. Dobra. Teraz ma być jak w domu, więc karczma kupiona. O, zwiększona moc. I co dalej? Po drewno. Dessa. Też moc. Kto wie, może Sir Michaelowi się niedługo przyda pomoc? Może, może nie, może tak, może nie, kto wie. Idę za nim. O, buciki. Odwiedzając lokalnego mędrca, opowiadasz o swojej misji. Mędrzec sięga do stojącego niedaleko kufra, po czym wręcza ci dziwnie wyglądającą parę butów. Buty przyspieszenia. Adrien! Niedługo się przeteleportujesz tutaj, co ty na to? To może to wszystko trzeba wziąć najpierw. Wataha? Damy radę.
Plotka głosi, że uczeni dysponują znajomością potężnych zaklęć, lecz są mocno strzeżeni. Wydaje się, że nie chcą, by ich spokój zakłócali ludzie słabego ducha. Tylko bohaterowi, który zdoła zniszczyć diamentowe golemy stojące na drodze, dane będzie poznać potężne zaklęcia. <laughs> Już zniszczone. Plotka jest nieaktualna. O, ale za to żywiołaki ognia nadal kogoś tam strzegą. Nawet nie jednego. Trochę tego jest. Na szczęście słabizna. Gdybym nie miał czarów, to bym się martwił. A że mam, to się nie martwię.